Velma?
Velmo, jesteś w środku.
Więc to były roboty?
Drony, ściślej mówiąc. A odkryłam to dzięki Kudłatemu i Skubiemu. Obaj zauważyli, że na dronie Wróblostracha był dziwny napis. Kudłaty przeczytał totalna rama, ale nie zauważył napisanych symboli pierwiastków aluminium i litu. Napis należało czytać TOT aluminiowo-litowa rama, ponieważ drony zostały wykonane ze stopu tych lekkich metali. Lekkich, ale dość mocnych, by unieść pojemniki z gazem wróblostracha. Albo dynie.
Same drony. <laughs> Ale numer.
Ale co z szeryfem i Wiktorią Hasan-Bubą i ludźmi zamienionymi w dynie?
Wszyscy są tutaj.
Nogi mi zdrętwiały.
Gdy ofiara wpadała do paszczy potwora, jej atrybuty trafiały na dynię i powstawał lampion zombiak. Dynior Alfa wysyłał elektroimpuls, który wyłączał elektrykę, aby połknięci nie mogli skontaktować się ze światem. Mnie też by to spotkało, gdybym nie wiedziała, w co się pakuje.
To znaczy, że jednak Wróblostrach był sprawcą.
Nie, doktor Crane został wrobiony, bo ktoś chciał odwrócić naszą uwagę.
Odwrócić od czego?
Bill Nye mówił, że na tych terenach są bogate złoża litu. Pod kryształowym zdrojem miała powstać kopalnia, lecz ekolodzy uznali, że będzie zagrożeniem dla środowiska.
O rany, to dlatego rynek się zapadł.
No właśnie. Ktoś i tak otworzył kopalnię pod miastem i wymyślił całą tę hecę, by to ukryć.